Cześć wam i czołem, jestem Lebuśka i ze mną jest...
Siema, Mart3ns, witam ponownie. Postaram się zagrać lepiej niż poprzednim razem.
A na pewno nie będzie gorzej. W sumie ta misja jest łatwa.
I gorzej się nie da.
No i gorzej się nie da.
<clears throat>
Kryj moje plecy. Jakby co.
Okej.
A jesteś murzynem, lol. Lol. Jak zawsze gram z kimś, to zawsze są murzynami, a ja jestem biały czy murzyn?
Białas.
Łe. Kiepsko.
Postaramy się zrobić tę misję jak najciszej.
Może być?
No a jak? Elegant.
Dobra, teraz ty idź pierwszy. Bo stracisz skilla i co? I nie będzie źle. Dobra, dobra.
3, 4.
Okej, ładnie. To jest kooperacja, to się nazywa misja kooperacyjna.
Tu jest dwóch. Ja też, ja cały czas tych z lewej, ty tych z prawej. 3, 4.
Czekaj, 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 muszę się przygotować.
No dobra. 3,
Kurde, za zasłoną jest. Okej, okej, dobra.
3, 4.
Dobra. Oj, będzie skill, będzie skill. Czekaj, wezmę sobie snajperkę, będzie łatwiej.
Już?
Czekaj, jednogodną pozycję. Dobra, ty z lewej, tak?
Tak. 3, 4.
Dobra, leży. O, dostałem gwiazdkę, ale fajnie. A ja tam widziałem na twoim starym kanale, że tam Skoda nagrywałeś dużo, nie?
No. Ale ja już nie wstawiam filmików, to już stara przeszłość.
Dobrze. A, stara przeszłość.
Kurde, nie lubię tych drzwi, bo je tak trudno się otwiera. Weź je spróbuj otworzyć.
Okej, czekaj. O, jest.
O, jest.
Gitar. Dobra, idź pierwszy.
Jeszcze jeden gdzieś tu jest.
Zdjęty?
Tak.
Okej. Czekaj, amunicja, amunicja.
O, i to jest najgorsze, to trzeba wyczuć dobry moment w tym autobusie, żeby trafić.
Nie, to tu jeszcze nie teraz. A nie, to jest teraz?
No wiem, teraz z lewej wychodzą, nie?
Czekaj, atakuj.
Z lewej strony.
Dobra, to ja z prawej, ty z lewej, nie? O kurde, przemieszczają się.
Mhm.
Oj, będzie ciężko. O
Czekaj, bo... O, no to 3, 4.
Ale idealna synchronizacja.
Czekaj.
Dobra, widzę, widzę.
3, 4.
Okej. Leży.
O, i tu właśnie, kiedy trzeba zacząć tych dwóch zabijać?
O, fuck.
Jak oni wrzucą te ogłuszające, czy kiedy?
To czekaj, to ja ci powiem, okej?
Dobra.
A wiesz kogo zabić? <laughs>
No, wiem, tych dwóch terrorystów w środku.
Dobra.
Czekaj, i te ciskamy razem?
No, dobra.
3, 4. Zabijać teraz już?
Czekaj, czekaj.
Jak wrzucą?
Już, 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 już. Dobra.
No i nie udało się. No, nie wiem, ja zabiłem jednego, a drugi, nie wiem, jakby przez ducha przelatywało.
Ja zacznę od momentu, którego skończyliśmy, żeby nie zanudzać ich.
No.
I zacznijmy na chwilę. Okej, jesteśmy... Pomału ogarniamy już, o co chodzi, po prostu musimy ich zabić wtedy, kiedy oni mówią strzał, nie? Tak już tak.
To wciskamy te, nie? 3, 4.
Jest gitara. Okej. Trzymaj kciuki, bo nie będę mógł strzelać. Dobra, waiting, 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 dostał.
Ja zabiłem.
Dobra, pięknie. Mission complete. Dobra.
Dobrze. Teraz wyłazimy stąd, nie? Czekaj, ammo sobie zupełnie.
Czekaj, przydałaby się jakaś inna broń. O, jest, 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 jest.
Ja sobie wezmę UMP, bo teraz już raczej będą na nas raszować.
No, czekaj, tu jakieś ciekawsze, nic. Same MK 11. Tam na dole coś będzie, jakaś broń jeszcze pewnie. Bo ja mam same snajperki, to jest złe.
Ja mam UMP i snipe.
Mhm.
Teraz trzeba ich osłaniać.
A, dobra. Tak, ja mogę. To ty bierzesz tych...
Z lewej.
Dobra. Albo ja wezmę z lewej, bo jestem bliżej, to weź ty z prawej.
Okej. To 3, 4.
Dobra.
No jak widzieli?
To fuck? Właśnie. Aha.
Dobra, nieważne, i tak ich zabijemy.
No. Dobra, nie żyją już. Choć dziwne, bo obydwu sprzedałem bańki i nie wiem, jak zauważyli. Ciekawe.
U mnie wyszli kolejni tu. O dobra, zginął.
Dobra, dobra. Się przybliżę. No rozkładaj dwójnóg. Ja pierniczę. Czekaj, wezmę z double killa. Okej. Mam cel. To ty weź z tego z lewej, ja wezmę tych dwóch z prawej.
Czekaj, czekaj, mam grę zmechanizowaną. Już, już, już.
A, okej, dobra, czekaj. Gotów?
Czekaj.
Czekaj, czekaj.
Kurde.
Co, problemik mały?
Nie, bo na Skype'ie mi Waldi pisze.
<laughs> O, Wadi będzie sławny.
No, już. To ja bierzemy. Dobra, to 3, 4.
Czekaj, czekaj. Okej, dobra.
Łe, sorry, dobra, zabijam.
Okej, nie żyjemy, tak. A w tej ambasadzie też będzie trudno, bo ten gość będzie uciekał, nie? W tej ambasadzie.
Już idę.
Aha, nie ma Coca-Coli. Gdzie oni? Aha, tam.
Na górze, na górze.
Dobra.
To ja z lewej strony schodów, a ty tam po prawej stronie jakby chyba.
Dobra.
Kurwa mać, widzieli nas!
I... No, gin. Dobra, dostał. No jak gdzie? No tutaj. Leży. Dobra. Leżą i kwiczą. Dead. Wow. Dobrze, że miałem snajperkę w zapasie, bo... No, oślep strzelam. Dead. Wow. What the A one gdzie? Wow, wow, wow. Dobra. Nie żyje.
Kurde, zraszowali nas.
A ty miałeś awkę, nie?
Tak, mam. Kurde. Nawalamy.
Ty, ja nie mam z czego, ja mam same snajperki. Coś muszę poszukać, jakąś broń. Wow! Dobra, nie żyje. Bierzemy UMP i gitara.
Tu snajpa na górze kolejna.
Ja, za dużo snajperek potrzeba jakaś. Na bliskie dystanse by się przydała broń jakaś.
Skąd oni strzelają?
Właśnie. Ani granatu.
Co to było?
Co? Wow.
<laughs>
Lol. No, co?
Koleś mi wsadził nóż, kurde, w szyję, ale on zginął.
Aha, aha, lol. Talib.
Dobra, na górę chodźmy, bo ich trzeba chyba osłaniać ze snajpy.
Fuck. Najwyraźniej tak. Ale się nie wyspałem dzisiaj, ja pierniczę. Tak śpiący, że...
To ja z lewej, ty z prawej. Jesteś już na pozycji?
Tak, tak jest.
3, 4.
Dobra. A teraz mam się przemieścić, czy znowu osłaniać?
Chyba osłaniać ich znowu. Czy no cały czas trzeba ich teraz.
Okej.
Ja z lewej, ty z prawej.
Czekaj. Bo oni się chyba zatrzymają, nie?
3. <laughs> To poczekajmy.
Chociaż możemy w ruchu, nie? Ale tak...
Dobra, to 3, 4.
A mnie skubaniec zaskoczył. Był z lewej, a poszedł z przodem. Dobra, teraz ta willa, czy tam rezydencja. Ale mnie kusi, żeby tego gościa zabić teraz.
<laughs> To znowu będzie z tymi granatami chyba.
No. Czekaj, o jest. Gdzie?
Oni chyba weszli do środka i w tym oknie wyjdą chyba.
Jest znaczek, ale nie pokazał gdzie.
Z tego co widziałem, to on wchodził do środka, oni chyba powinni wyjść.
The fuck? The fuck? Czekaj,
<laughs> Oni chyba powinni wyjść, a koleś po prostu wszedł i zamknął drzwi za sobą.
Lol. O, szkoda, że tego nie widziałem. Błęd.
To może zabijmy tych, co są w środku.
O jest, dobra.
O jest, dobra, wyszli.
W końcu.
To 3, 4.
Dobra. Wow. A ten jeszcze miał kamizelkę. Skubany. Dobra. Haha. Zabiłem posąg. Ładuj, ładuj, ładuj.
Oni wyjdą. Albo nie. 3, 4.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Łe, dobra, dobra, ja go zabiję.
Bo ja go w ogóle nie widziałem. Gdzie on był w ogóle?
Na dole w lewym oknie. Teraz tam, gdzie nasi wchodzą, on był.
Mhm.
Dobra, teraz będzie to jazda.
Michał ich nie słyszał niby.
No i nie widzą, na pewno. Mhm.
No.
Czekaj, kogo bierzesz?
No to ja biorę tych bardziej z lewej strony, a ty tych z prawej.
Dobra.
3, 4. Granaty rzucają.
Czekaj, jeszcze nie. Dobra, nie żyje. Padł. A, pięknie. Nie, nie żyją, nie? Wszyscy.
Nie. Wszyscy padli.
Okej, zajebiście, zajebiście. O fuck.
Gdzie ucieka?
Aha, dobra, widzę. Nie, nie widzę. Dobra.
No. Dostał ode mnie i co?
Mi pokazuje, że jest w ścianie.
Mi teraz po prostu przebiegł przez ścianę. I spadł w dół.
Aha. To może musimy poczekać znowu jak wtedy. No.
On normalnie, ja go obserwowałem, on po prostu w ścianę wszedł.
Aha, no właśnie u mnie jest w ścianie i nie mogę go zabić. Nawet go nie widzę.
Że jak on na chwilę wyszedł, tego trafiłem, on się kulnął na ziemię i wszedł w ścianę.
Coś helikopter leci, no ale... O jest, idzie, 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 chyba idzie. Tak, widzisz? Idą, zabić ich.
No. Jest, idzie ten. Tego trzeba ze znacznikiem zejść, bo jak on uciekł.
Dobra.
Jest, gard.
Okej. Chyba. Ach, jest pierwsza różna robota.
Jest, w końcu.
Ale miałem małego stresa, jak to grałem. Że znowu sfailujemy. Ale jest dobrze. 60 zabici równo. Zajebiście, to dobrze. Asysta i 0 zgonów, to jest dobrze, to jest. Widzisz, poprawiłeś się.
No, bo wtedy byłem chory.
No, a teraz ja jestem chory i tak lamiłem, ale ty. Najważniejsze, że Mart3ns uratował mój honor. Tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostatni odcinek będzie brał udział Hubas, a w ostatnim odcinku, takim finalnym, będziemy grali ze wszystkimi razem na jakimś serwerze. O ile będą chcieli, nie? Bo to nie wiadomo, czy będzie im pasowało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, Lebuśka i...
Na razie, do zobaczenia.